Siema widzowie, dzisiaj poradnik z żabą V R. Będziemy próbowali zarabiać kasę, konkretnie to jest poradnik. Lecimy. Ej, to ty będziesz kopał, ja będę ten.
Yy, dobra.
Ja będę zbierał.
Dobra.
Ho.
Po co ja wziąłem plecak?
A po co ja wziąłem to?
Nie wiem.
To jest bardziej.
Może się przyda.
Może.
My...
Na... E, nie wiem na co. Bo te potwory chyba nie da się strzelać. Latające.
Czekaj, robimy łatwy poradnik, a jutro możemy zarobić poradnik, jak dojść do piekła, więc poszukajmy komnaty.
No.
Nie, to jest piekło, to jest piekło. Poszukajmy...
Cześć!
A.
O! Jezu.
Uciekajmy.
Wiedziałem!
Ja najpierw sobie to wykop...
O! Jeszcze fajna rzecz.
Dobra, chodź.
No.
Chodź.
Najpierw do rybci.
Trzeba iść chyba na...
Najpierw do rybci. No.
No bo ja mam mało procent. Jutro, nie wiem, o której coś na pewno zarobimy. Nagramy poradnik, jak dojść do piekła.
No.
Jeżeli nigdzie, jeżeli, ała, jeżeli nigdzie nie będziemy, to zrobimy to o trzynastej.
No. Raczej się znajdziemy.
O, tu jest.
Ja cię często znajduję.
Albo...
O.
No, o trzynastej pewnie.
No.
No, o trzynastej do mnie dołączysz.
To już te film tej będzie. A premiera to nie wiem o której. A ten film na pewno dzisiaj wrzucę. Ten film na pewno dzisiaj będzie. Bo raczej nie mam co robić dzisiaj.
Idziecie do takiej yy, i kopiecie.
No.
Jutro o trzynastej nagrywamy, może trochę później poradnik, jak dojść do piekła.
Znaczy ja nie wiem, czy to się sprawdzi, bo ja często na filmach wchodzę o piekło. Więc jakby... Znaczy mam pełno filmów z piekła nagranych.
No ale jeżeli ktoś tak... Yy,
Ale możemy zrobić ten jedyny, a tamtych nie będę wrzucał. Bo...
łop, prawie zalecił. No, pewnie będzie tak, że ktoś będzie szukał jakichś poradników i wyskoczy mu film poradnik, jak dojść do piekła.
No.
Ale będziemy też robić inne poradniki, na przykład jak szybko zarabiać.
Mimik! Walę! Lubię mimiki.
Nie trafiłeś!
Trudno.
To ci... Ty! Ej! Spokojnie! Ty też.
Zabiłeś go.
Nie, nie lubię mimików.
A nie jestem nigdy spokojny. O panie, prawie wyleciałem.
Spokojnie. Uśpimy cię trochę. Uśpimy cię. No.
Nie.
O!
O, amo. Nawet dwa amo.
Nie! Kur! Czekaj, ulecz.
Opa.
Ale tak chciałem podnieść. Tam. Jest. Ej! Odbiłem się od czegoś.
O panie, to ja też umarłem.
Ja się odbiłem od czegoś.
Podleć.
Jakiegoś piłka do ping-ponga.
Dobra. Wr- wracaj na spawna. E, odradzaj się i sprzedam to.
No. Tylko tam jest mój plecak. Aha, bo ty też zbierałeś.
Kupię na nowe rzeczy, ale najpierw to sprzedajmy, bo się boję, że to stracimy.
No dobra. To się przyda.
Nie umarliśmy przed chwilą.
To się, to się najbardziej przydaje.
Znaczy ja nie umarłem. <laughs>
To się przydało.
Dobra, zobaczymy, ile mamy kostek.
No. Mało.
Cztery kostki.
To będzie cztery tysiaki.
Nie, aż tak drogie te kostki nie są.
No. Ale nie. Powinno nie około dwóch, no.
Dobra, idziemy dalej, bo to było tak tam.
Tak. Chodź.
Yy, za małą liczbę. Że, że warto te kostki zbierać.
No. Ja sobie, e, sobie peguję te kostki i będzie, będą w powietrzu latały. Ze shaderem łatwiej by było, bo nie byłyby ciężkie plecaki.
Ej, no faktycznie, shader jest.
O, kolejne R P G. Ej, odsuń się!
Yy, też jest drugi sposób na zarabianie, ale to może kiedy indziej zarobimy.
Zostaw! Za co?
Dobra, ja zbiorę te kostki.
Weź mnie.
O, ja podejdę już.
O, tak się wkurza, stary. Co? Nie, teraz na mnie poleciał.
To jest gruby. To jest gruby.
Wypie.
Stawiam ci grubego. Żeby się wkurzył, bo zjadł za dużo kebabów.
Łopanie. No, weź. Trochę podleci do góry, bo ci nie mogę złapać. O.
Staram się. O!
Dobra jest.
Matko i córko.
Dobra, ty, ty uważaj może.
Ej, ale <laughs> no, opłaca się uważać, dobrze mówisz. <laughs> Ciężki plecak.
No.
Ten jedno. Chciałem ale dobra.
Teraz ty zbierasz, podleć, podleć.
No. Tutaj pozbieram.
Czemu? Czemu oni mogą po lawie chodzić, a my nie? O.
No, tu się nie... Ej, może ja tu wrócę, okej?
Okej, ale bynajmniej do mnie.
Tak. Idę. Na siedem tysięcy.
Też umarłem.
No to chodź. Aha. Bo ja jestem tam już.
Już.
Zbieram.
Jest tu mój plecak?
Nie wiem. Jakieś itemy leżą.
Jo. Jezus, zapomniałem, że chciałem shadera.
<laughs> Dobra, musimy się...
Ja mam dużo kryształów. Ja mam mega dużo kryształów.
To się opłaca. Się
No. Dobra.
Idę po mimika. O! Uważaj!
Ryba.
Rybcio.
Ryba, ryba.
Mimiczko. Ej!
Ja już idę, bo mam mega ciężki plecak.
Po buzi widziałem, że brzydki. Dobra.
I przyjdę z shaderem.
To ja też idę. To ja też już.
O, panie.
Mam ciężki.
Polecam też kupić bonusy do zarabiania. Pokażę wam zaraz, gdzie to jest. Pokażę wam.
A są takie?
No są takie bonusy, że więcej zarabiasz.
To ja nie mam.
Czekaj, zobaczę ile mam, zobaczę ile mam kostek.
To ja też.
Ja mam dziewięć kostek.
Ja osiem.
No to mamy, czekaj, nie są do, ee, siedemnaście.
No. Nie musisz już pytać.
Dobra, plecak.
To tak samo myślę.
Dobra, zobaczymy ile. dziesięć, ty, dziesięć, dziesięć tysięcy osiemdziesiąt dziewięć.
Osiem tysięcy.
Yy, dobra. Tutaj są te bonusy, ja mam wszystko odblokowane.
Knockback. Mine. Tutaj?
Nie.
Te dwa?
Tax Evasion, Advan Advanced Evasion, te trzy, to są te bonusy. Polecam je odblokować.
To chodź do kopalni, bo ja nie mam save pointów dzisiaj i żadnych.
Ja mam dwa. Chodzi, chodzi mi o te trzy.
A nie, ja jeszcze odblokowałem dzisiaj dwa.
Polecam je odblokować, bo właśnie widzi.
No. Jutro sobie odblokuję.
A można cztery na jeden dzień.
A nie, a nie, jest losowo chyba.
Ogólnie.
Daj shader też.
Nie, cztery na jeden dzień.
Daj też shader.
Ja to wiem, nie, py... nie pytaj skąd wiem, że cztery...
Daj tego.
Shadera?
No. Dobra.
Y, y...
O.
Jutro, bo ty masz już dużo filmów o piekle, to zrobimy film na, na drugie szybsze zarabianie, ale y, tam już potrzebujesz bardziej wymagających itemów.
No. No dobra.
Więc... Dobra, idziemy. Ja zbieram złoto, bo ja mam... Ja muszę utrzymywać swój serwer prywatny.
Chyba musimy kod zmienić.
Czemu?
Kod musimy zmienić, bo się, bo już wszystko wykopaliśmy na tym.
Oj, o! Ale kombo! Wykopałem dwa i dwa dostałem.
Ani jeden.
Masz kilo, kop. Chociaż nie, ja, kop, ja kopię złote, ty kopiesz fioletowe.
O, dzięki. No. To idę sobie po kilo. Poczekaj. Idę po kilo tylko.
Okej.
Idę. Ale znam jeszcze jeden fajny sposób, chodź.
Krzesło walnęło.
Trzeba, bo jak skopujesz rudy, to też z nich takie kawałki wypadają. I te kawałki są też bardzo dużo warte.
Dobra, idziemy na sam dół, bo tam... Ej, pokazać ci, gdzie jest planetarium?
Wiem gdzie.
O.
Codziennie jestem.
A chcesz iść?
Mm, nie, bo raczej tam, bo tam jest najmniejsza szansa na research pointa. Tam prawie nie wylatuje.
A...
Tam jest zmniejszona.
Ja pamiętam, że ja kiedyś codziennie chodziłem do planetarium.
No, to jak zawsze. Żeby te zdobywać.
A żeby iść zbierać na... E...
O. Daj.
A teraz ja muszę kopać złoty i utrzymywać serwer prywatny przy życiu.
No. Hopa.
Ciężkie życie, y, ciężkie życie górnika.
Hopa. Hopa. No, ja potwierdzam.
W sumie, ej, nie wykopałem się. Wróćmy do tej kabiny poprzedniej, gdzie były te złote, bo się jeden fioletowy zaraz.
O. Idę po więcej. Ja potrzebuję takiej tarczy.
Gdzie ty? I złoto.
Tu. Ej. Bo tu są takie tarcze.
Ej, a...
Ej. Bo tu są, z nich wypadają takie różne tarcze, prawda? Daj.
No.
Ja szukam tych tarcz. Bo one, taka fioletowa jest mega rzadka. Ona jest mega rzadka. Ja bym bardzo chciał.
A.
Taka fioletowa. Ona jest taka rzadka.
Jakby... Właśnie próbuję ich zabijać wszędzie. Potwór!
Zgaś światło, zgaś światło, zgaś światło.
Cicho, nie mam. A chciałem ją zabić.
Dobra, bo ta baba się zrespiła.
Chodź. Na dół. Na górę.
Serce nic. Ja się...
Nie wypadło mi nic. Jeszcze nic. Do, na razie zero. Więcej mi animal coinsów z tych rud wypadło. Mam sto animal coinsów z tych rud. Cicho.
Dobra, nie ster, nie strasz nas Lola. Czy jak ona
Ej, czekaj! Bo ty tam skopałeś!
No to...
Patrz, o, to jest dużo warte.
To jest mało warte.
Te kawałki. Je trzeba zbierać. Pa ile dały.
Wiesz, że wystarczy.
Patrz, ile mi dały.
Dobra, y, idziemy.
Ej, ja chcę się zabawić i iść tędy. Ja tu dawno nie chodziłem tędy.
A dobra, te, też idę się zabawić.
To jest...
Dobra, też idę się zabawić.
Skok na bombę do lawy. A?
Jezus, pry... A, a ja skaczę przez te rusztowanie.
Aha.
Rusztowanie się pode mną załamało.
A pode mną... A ja przy... Pos... O! Pode mną.
Ja...
No. Idziesz i... O.
Hmm.
Dawno się nie bawiłem, wiesz to. Chyba ostatni, chyba ostatni raz na automacie.
To się nazywa. I to się nazywa zabawa.
No.
Drugi raz do tego kolega ci łamie rusztowania, ty skaczesz prosto do lawy.
No. A w ogóle też fajnie zbierać żółte, bo to żółte ja sobie kupuję i sobie skończę.
Ja, nie, ja, ja nie ja kiedyś kupowałem za żółte i te końce, a teraz kupuję te.
Ty! A jeden kryształek, a więcej mi z tego wypadło tych coinów.
Bo z tego też czasami wypadają coiny. Kolejne coiny! sto dwadzieścia siedem coinów mi wypadło z tego.
Tutaj są jeszcze dwa ostatnie.
Kolejne coiny.
Dobra, wracamy.
sto trzydzieści siedem coinów.
Wiesz, jak się wraca?
Wiem.
Jest dwa, jest dwa grzybki i potem idziesz do tej...
Wiem. Raczej ma.
Może niektórzy widzowie też nie wiedzieli, że tak da się wracać.
No. Ej, czekaj, ja już kończę filmik. Najwyżej jeszcze jakieś shorty nagram. Ale widzowie, zna-, znacie już poradnik. Na koniec trzeba jeszcze R P G wybuchnąć.
Jeżeli chcecie więcej filmów ze, ze mną, to lajkujcie.
No. Czekajcie. Zanim zakończymy, trzeba R P G kupić. No. Dobra, widzowie, ja kończę. Pa.
Dobra, bud-